It's a boy Rich.
Ból mi nie przeszkadza w pisaniu tego tekstu. Wiem, że w porę pojawiłem się w tym miejscu. Dziś napiszę to, co kryje się w mym sercu, bo nie pokażę tego na pogrzebowym wieńcu. To uczucie jest jak lek na wszelkie dolegliwości. Nie wytrzymam męk, więc oddaję się miłości. Porzuciłem zazdrość, zabierała mi chęć życia. Wolę tobie pomóc, zamiast kłócić się i znikać.
It's a boy Rich.
Wiele smutku pochłaniała wódka, którą piłem. O mały włos sobie życia nie spieprzyłem. Wczoraj byłem szczylem, dziś dwa razy się wzmocniłem. I przepraszam tu na wstępie, jeśli komuś zawiniłem. Łapię tylko chwilę jak PFK w tamtym traku. Nie ma na czas znaków, nie ma na to czasu. Chcę kochać tu jak każdy i być pokochanym. Mieć wsparcie u jej boku i odwdzięczać się tym samym. Odbierz to wiadomość, jedna z wielu. Wszyscy dobrze wiemy, że kusi do papieru. Trzymam mocno steru, aby za burtę nie wypaść. Nie chcę beznadziei i depresji zdychać.
It's a boy Rich.
Ty też masz siłę, więc uśmiechnij się i podnieś. Przecież dosyć mamy wiązania końca z końcem. Żyję w przekonaniu, że dalej będzie dobrze. Przybij piąteczkę, nigdy stop, zawsze postęp. Od kołyski aż po klub mówią, że jedna krew. Mi wydaje się być innym, nie wiem co to gniew. Widzę mnóstwo w ludziach gniewu, chcę uleczyć to złość. Przez to dostaję w kości i odpuszczam sobie to.
It's a boy Rich.
Porażka nie sprawia, że czuję się przegranym. Wyciągam z niebioski, aby poczuć się wygranym. Oddycham pasją, to moje paszport. Ta, do następnej rundy tego pola walki z kasą. Masz ją, to dobrze, też chcę ją mieć. Zapierdalam tu za euro, żeby lepiej żreć. U nas jak to u nas, dalej PiS będzie nas dymać. I nieważne kto rządzi, prawdę masz w rymach. Broń się jak Musashi, aby się nie zatracić. Wyrzuć śmieci zazdrość, to przez nią siebie karcisz. Nie odnajdziesz szczęścia, gdy włada tobą pieniądz. On ma być narzędziem, a nie twoją ceną.
It's a boy Rich.
Odbierz to wiadomość, jedna z wielu. Wszyscy dobrze wiemy, że kusi do papieru. Trzymam mocno steru, aby za burtę nie wypaść. Nie chcę beznadziei i depresji zdychać. Ty też masz siłę, więc uśmiechnij się i podnieś. Przecież dosyć mamy wiązania końca z końcem. Żyję w przekonaniu, że dalej będzie dobrze. Przybij piąteczkę, nigdy stop, zawsze postęp.